Hejka! Zobaczcie, dostałam prezent od mojej sąsiadki. Chcecie zobaczyć ją? Emilko, mam dla ciebie prezent z okazji urodzin. Widzicie? Moja sąsiadka pamiętała. Oto jest ten prezent. Co my tu mamy? Zobaczcie, znalazłam tutaj popita serduszkowego, ale super. Co my tu jeszcze mamy? Kolejnego popita, ale super. Jeszcze jeden popit, mega normalnie. Jeszcze jeden! Wow! Kolejny popit. Oh my god. Y, to jest jakieś simple simple z baloników? Chyba pani jaką, chyba moja sąsiadka jakoś to zrobiła sama. Spinner! I moje ulubione cukierki. Mniam. Mniam. Są przepyszne. Dostałam piękny prezent i bardzo smakowity. Podobał Wam się odcinek? Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subka. Pa!